Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony ekipa R B K M. W dzisiejszym odcinku poczytamy sobie wasze komentarze. Dominik też będzie czytał. Umiesz czytać?
Nie, wiesz?
<laughs> Ja nie umiem.
Jestem analfabetą.
Ja też. A to piona, gościu! Normalnie. To gdzie mają subskrybuj?
Czekaj. Tu, o, czekaj, tu, tu, czekaj, o. Tu, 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 o.
Tu mają subskrybuj. No i lajka macie tam.
O, tu, o.
O.
Tutaj.
I teraz tak, poczytamy sobie komentarze wasze od wcześniejszego kanału. Pierwszy komentarz pod filmem zapowiedź kanału był: leci łapka w górę. To dobrze. To dziękujemy.
Dziękujemy.
Yy, Luźna jazda dwa. Yy, Antek Nawara. Fajnie.
Fajne. No, racja, nie umiesz czytać.
Fajne, fajne.
Nie.
Znaczy ja nie wiem, czy to taki fajny film był. No to teraz ty.
Yy, yy, luźna jazda dwa. D A D G <laughs> osiem dziewięć.
dziewięć.
Ja na takiej hopie wyjeb dwanaście siedemnaście, pozdro R B K M.
Pozdro R B K M. Pozdrawiamy cię serdecznie.
Urbex jeden.
Yy, Wale Wiaduro.
Co? Wale wiadro zero zero, nie wiem. Wale wiadr, no zero zero. Co ty gadasz, jaki nawiedzony dom, chłopie X D i co ty niby czytałeś w tym necie xddd?
No tak w necie napisali, tak przeczytałem i tak wam powiedziałem na filmie.
No.
No to teraz ja.
I dobra.
Yy, Luźna jazda dwa.
Luźna jazda dwa.
Znowu. Dawid jeden, dwa, trzy, cztery Browski. O, trzy tygodnie temu wrzuciliśmy film Luźna jazda dwa. Do kamerzysty dwa pytania, czyli że do mnie.
Bo wtedy to ty nagrywałeś.
No to wtedy ja nagrywałem. Yy, ile się uczyłeś wheelie i ile czasu jeździsz na rowerze? Yy, wheelie się uczyłem trzy cztery lata, może nawet do pięciu dojdzie. Tyle się uczyłem wheelie. Yy, ile czasu jeżdżę na rowerze?
No, od urodzenia ja.
Ja jeżdżę od dziewiątego roku życia. No mam teraz piętnaście, więc sobie policzcie, ile już jeżdżę.
A, bo, bo miał przerwę, bo miał wypadek dość ostry.
Miałem wypadek ostry, miałem szytą nogę, bo wbił mi się kamień, a po tym kamieniu było szkło, nieudany wheelie, więc przerwa była.
No.
Pierwsze pytanie do kanału. Dlaczego taka nazwa kanału, a nie inna?
My już tu...
Pozdro cały R B K M Bikers. My też cię pozdrawiamy.
My już, my już tłumaczyliśmy, dlaczego e, nazwa R B K M, bo R B K M się składa z tego, że R to Rysiek, B to Bąbel, K to kamerzysta i M to majster. I no.
Tak, z tego się wzięła y, nazwa naszego kanału.
O.
A Biker wzięła się stąd, że po prostu jeździmy na rowerach i najwięcej filmów będzie z tym, jak jeździmy na rowerach, czy jakieś challenge. To jest najwięcej tego na kanale. No i od czasu do czasu będą gry, ale to tylko w sobotę i w niedzielę.
No.
Żeby był, żebyście mieli co oglądać.
E, jutro nagrywasz tak?
Wiem, Urbex hashtag jeden nawiedzonego domu na y, Włożywna, y, w Myszkowie. Dawid, Dawid jeden dwa trzy cztery Browski, znowu. Super. No wiemy, że super, bo z Dominisiem nagrywaliśmy.
No.
Ale co się potem działo po nagrywkach, majster miał całe czerwone tutaj y, żebra, bo go coś chyciło, jakby uderzyło go coś. Więc no, y, Nozyka Baseggio, trzy tygodnie temu.
To jest, to, to, to jest ogólnie Włoszka, także dlatego ma takie dziwne te.
Dwa serduszka, no to my też wyślemy serduszka. No, więc my też serduszka dajemy.
Akurat też dwa.
No, no to tak, teraz ty. Luźna jazda, hashtag pięć plus skałki, piętnastometrowa studnia.
Czekaj. Filip Płaczek.
To nie Baby Hop.
Filip Płaczek to nie baby hop. Zakrętki dla chorego dziecka, hashtag jeden. Sorry, że nie było przywitania, ale montażysta zapomniał dodać. To ja, na, to ja napisałem.
No, to nasz komentarz.
Dobra, Siku sześć dziewięć. Subik leci, pozdro.
Subik leci, pozdro. Dziękujemy, mordeczko, pozdrawiamy.
Czekaj, challenge bez siodełka.
Teraz ty. Trzy.
Super odcinek W S L. Podłoga Dawi. Super odcinek, ale zmiecie, zmieńcie intro.
Intro będzie nagrywane, ale to już w przyszłym czasie będziemy nagrywać intro, więc no.
No.
Urbex hashtag trzy. Klau, kl, Klaudia.
Klaudia. Mhm.
E, super serduszko. No wiemy, że super, bo nagrywaliśmy my. E, challenge bez siadełka hashtag trzy. Klaudia znowu. sześć dni temu. Cudownie, no wiemy, że cudownie.
Ile macie lat i fajny film.
No, Kamilowy ty, ile macie lat i fajny film. E, ja mam piętnaście, on ma trzynaście, a majster ma czternaście.
trzynaście.
No i wiemy, że fajny film, bo nagrywaliśmy razem.
<laughs>
Zakrętki dla chorego dziecka, hashtag dwa. Klaudia, mega.
Mega.
No wiemy, że mega pomagamy chorym dzieciom, nie tylko nagrywamy dla siebie, dla innych, ale też dla chorych dzieci.
No.
Luźna jazda, hashtag dwa. Oskar, fajne. No wiemy, że fajne, bo dzwoneczek ma majster na buzi. O, i tu się teraz zaczyna pod górkę.
Do, dobra, to gdzie?
Challenge bez siadełka trzy.
Challenge bez siodełka trzy.
Od końca zacznij.
Dobra, to bosko. Oby...
Julia, Julia.
Bosko. No wiem, że bosko, jak jesteśmy tacy przystojni.
No boska, no.
<laughs> Nie no. Oby tak dalej, chłopaki.
Znowu Julka.
Dziękujemy. Oby tak dalej, chłopaki. Znów. Chcemy więcej.
I znowu Julka.
Będzie, będzie więcej.
Będą wie będzie więcej odcinków.
No, tylko to musi się najpierw...
To jest z luźnej?
To jest challenge trójka.
A challenge bez siadełka. No to będą inne też challenge. Zapraszamy do oglądania.
No.
Challenge hashtag jeden, czyli z tymi z bananami i Sprite'em.
No.
E, Julia, Julia. O, o, o. No.
O.
Julia, Julia. Pięć dni temu. Więcej tego. No będzie, będzie, spokojnie.
Będzie więcej challenge'y.
Julia, Julia, proszę. No my też prosimy, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję.
I subika.
Hmm, Klaudia. Więcej mega robota. No wiem, że mega robota i będzie tego więcej.
No.
Klaudia. Jesteście mega. Wiemy, że jesteśmy mega. Dla niektórych nie, ale no. Luźna jazda hashtag dwa. Znowu Klaudia. Nagrajcie gameplay z Minecrafta.
Czekaj, tu ci przerwę.
Yy...
Na przykład tak, tu Eryk mówił, że co tam było, czekaj.
Yy, więcej mega robota, jesteście mega. No jesteśmy mega, ale to dla niektórych osób, bo każdy ma inny humor i każdy kogoś może nie lubić i takie tam, ale to odchodząc od tematu. Dobra, lecimy dalej.
Yy, nagrajcie gameplay z Minecrafta. Yy, Minecrafta możemy yy, nagrać, jak już będzie tak z dwieście subskrypcji, bo to też trochę roboty jest przy montażu.
Będzie. No można, można, no można.
Yy, co dalej mamy? Challenge hashtag dwa. Yy, z pudełkiem oczywiście, co Dominik z nami na Turce. Yy, Klaudia, teraz Minecraft. No Minecraft będzie za, na dwieście subskrypcji, więc nie piszcie takich komentarzy. O, Minecraft. Julia, Julia.
<laughs>
To nie był Minecraft. No chyba że jest pudełko, no to wtedy. Julia, Julia, najlepsi. No wiem, że jesteśmy najlepsi w tym, co robimy.
No wiemy, bo niby jesteśmy poczo- początkujący, ale tak.
O. Co to jest ten? Co masz? Jaki do, do jakiego to filmu jest? Luźna jazda trzy, uuu.
Czekaj. Chcę spotkanie z fanami. Może będzie, ale to w późniejszym czasie.
Może będzie, ale to później z czasem w następne wakacje.
Boże. Yy, Planujecie spotkanie z fankami, bo chętna jestem. Klaudia.
No, będzie w następne wakacje, już mówiłem.
Julia, Julia, ja bardziej. Klaudia.
No tu się kłóciły.
Chciałabyś, ja jestem największą fanką, nie ty. Julia, Julia, nieprawda. Julia, Julia, ja jestem, nie przebijesz mnie.
Nie kłóćcie się w komentarzach, to nie ma sensu, kto jest najlepszy.
Julia, Julia, jestem największym i tyle.
No.
Julia, Julia, proszę. Julia, Julia, chłopaki uwielbiam. Dziękujemy.
Dziękujemy z całego serduszka.
O.
Pokaż, co tam jeszcze pisze.
Masz, czekaj, zrobię serduszko.
Challenge bez siodełka trzy. Zadałem tam pytanie, kto jest kamerzystą. Macie tam w której scenie, odsyłam was do tego filmu.
Mm.
I... To co było? O, wołają mnie. Zaraz wracamy po przerwie. Była mała przerwa, bo mnie e, ojczym wołał. Nie będziemy tego wycinać, nie ma co ukrywać. I propos do tematu. Zadałem wam pytanie, kto jest kamerzystą w którymś momencie. Igor Madej, Łukasz Wawrzyniak. Nie, to nie jest Łukasz Wawrzyniak, to nie jest kamerzysta w ogóle. Nie, no. Marzena Nowakowska, gra rowerowa hashtag to jest nowa seria, którą puściliśmy. WoW, ale fajnie, mój syn was ogląda. No to super, że pani syn nas y, ogląda.
Dziękujemy.
Zdrówka. Y, co mówię, challenge hashtag cztery. Bialy. Pamiętasz, jak się zżygałeś na filmie? To nie ja się zżygałem na filmie, tylko Dominik tam żygał.
Znaczy, nie, że zżygałem, ale odruchy wymiotne, bo no.
Tak, miał odruchy wymiotne. Miał odruchy wymiotne. Klaudia Pabiasz, challenge bez siodełka trzy. Kamerzysta Adaś K. Tak, zgadłaś. Kamerzysta to jest Adaś K. Nie będziemy mówić nazwiska, ale to jest Adaś. Yy, no i teraz co nam zostaje? Zgadliście jego Imię, tak, jedna osoba zgadła, będzie z nim odcinek, więc no.
Będzie na pewno.
E, Water Battlefield Challenge, e, tu napisałem ja komentarz, że przepraszam, że nie, mia- że nie było miniaturki, ale coś się, nie wiem, coś się stało. Tak, w programie coś się stało, nie mogłem wrzucić miniaturki, więc macie jeden film bez miniaturki na naszym kanale.
Ale to jeden to tam nic.
No, pauza challenge, co wleciało wczoraj, jest jeden komentarz osiemnaście godzin temu, czyli że jest świeży komentarz. Sztos film.
No.
No, wiemy, że jest sztos ten film, e, bo nagrywaliśmy z Dominikiem tą pauzę challenge. Oczywiście miniaturka jest bezcenna, fajna, śmieszna.
<laughs>
No i to by było na tyle. E, kolejne, kolejny odcinek z e, tak, czytania z już taki Q and A będzie, jak nagramy dwadzieścia filmów.
Czytania komentarzy lub Q and A.
Co dwadzieścia filmów będziemy wasze komentarze czytać.
No.
Więc no co, no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dominik teraz będzie sobie jadł kanapkę, bo jest oczywiście głodny.
No.
A ja co, będę montował film, teraz wy już go oglądacie, a ja nadal montuję, więc no.
Polecam Tomciu Paluch Hot Strips.
Tak. No, więc my się z wami żegnamy.
Nie no, to się, to się wytnie.
<laughs> Nie będę wycinał tego. No więc to jest najlepsza w ogóle kanapka.
No, najlepsze. Tylko że trochę ostra.
Jeżeli gdzieś w trakcie filmu, y, przerwie, gdzieś tam nie będzie naszego głosu, nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Nie zwracajcie na to uwagi, bo po prostu program coś świruje i ucina nam połowę głosu i może gdzieś tak być, że nie będziemy jakiegoś komentarza, nie, nie przeczytam jakiegoś komentarza, nie będzie go w ogóle słychać. Ale będzie on przeczytany, ale wy go nie będziecie słyszeć. Więc no. To my ten, ja idę montować.
E, czekaj. Jeszcze wam przypomnę. Tutaj macie suba, tutaj lajka, a tu na jego twarzy dzwoneczek. Mów dalej.
No i już niewiele brakuje, brakuje pięć subskrypcji do stu subskrypcji, więc no, jeżeli chcecie specjal, to dobijecie, jeżeli nie, no to poczekacie jeszcze chwilę. No to co, ja uciekam montować, a Dominik będzie jadł sobie kanapeczkę. Siemanko!
Siemanko.